Cześć kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj bym chciała zrobić czytanie, którego już bardzo dawno nie robiłam. Czytanie będzie się odnosić osoby, o której myślicie. Chciałabym zadać kilka pytań. Kim jest ta osoba? Co tam mu w duszy gra? Chciałabym zobaczyć, jak Was postrzega, kim dla tej osoby jesteście i co zrobi w Waszym kierunku. Zobaczmy. Po pierwszych trzech kartach na pewno będziecie już czuć, czy to czytanie będzie rezonować, czy nie. <clears throat> Będziecie mniej więcej e, widzieć, czy to, to, czy to może być ta osoba, o której e, myślicie. Lub też może być tak, że to będą jej jakieś e, myśli, także e, no, no, no zobaczymy, jak to się tutaj e, ułoży to czytanie. Zobaczymy. Sama jestem ciekawa, bo tego czytania już dawno nie robiłam. Nie wiem, czy w ogóle chcecie takiego czytania, ale ja tak jakoś poczułam, także mówię, no zobaczymy, zobaczymy. Dobra. Zobaczmy, kim jest ta osoba? Kim on jest? Kim ona jest? Dobra. Drugi rząd, zobaczmy, jak Was postrzega, jak Was postrzega. I trzeci rząd, co zrobi w Waszym kierunku? Czy w ogóle coś zrobi? Co zrobi w Waszym kierunku? Dobra, zobaczmy na spodzie talii, jaka y, energia, jakie tło do tego czytania. U ósemka mieczy. No, blokady, utknięcie w jakimś e, trudnych, e, e, myślowych, że tak powiem, jakichś tutaj e, rozterkach. No zobaczymy, jak to się pojawi, co tutaj się pokaże, ale no ktoś tutaj ma jakieś blokady, ktoś czuje się trochę zamknięty w swoich własnych myślach, w swoich własnych problemach, w tym, co go gdzieś tam e, po prostu wewnętrznie e, zatrzymuje. Także no zobaczmy.
Ja pytam o, o Waszą osobę, także może to być energia też Waszej osoby. Jak najbardziej. Dobra. Kim on jest? Kim on jest? Kim on jest? Kim on jest? No, no yy, osoba, która bardzo namiętna, <laughs> bardzo mocne energie namiętności, przyciągania, bliźniacze płomienie. Także naprawdę jak yy, to się tyczy chyba właśnie osób, które gdzieś tutaj miały takie intensywne doznania z tą osobą, intensywne emocje, uczucia, ale też mogło to szybko przyjść i szybko odejść. Pokazuje się karta wieży, czyli coś tutaj runęło. To było bardzo intensywne, kochani. Mógł być, wiecie, super namiętny początek i szybka, szybki koniec, że tak powiem. Tak to mi się tutaj pojawia. Dobry kochanek, dobra kochanka przechodzi mi na myśl, jak najbardziej. Osoba bardzo ognista. Znak bliźniąt albo znaki ognia. Baran, lew, strzelec. Ale no ta osoba mi się tutaj, albo ona gdzieś po prostu runęła, albo tutaj było szybkie, jakieś nagłe zakończenie tej relacji. Też tak mogło być. Ale tutaj mocne energie, naprawdę się tutaj e, mogło dziać. Pokazuje mi się ta osoba jako e, no, pełna, wiecie, jak nie chodzi o namiętność i jakąś chemię, wiecie, seksualną, to osoba, która naprawdę dużo działa, szybko działa, która e, jest tutaj może taką osobą, która no naprawdę e, pełna inspiracji, pełna jakichś, e, wiecie, takie intensywne energie. Także nie, nie wiem, czy tutaj już widzicie tą osobę, czy nie, czy, czy to po prostu nie jest czytanie dla Was. Ale mogło tutaj coś definitywnie się zakończyć. Albo ta osoba po prostu tutaj, że tak powiem, no uległa jakiejś destrukcji. Też tak mogło być. Też tak może być. No dobra. Ja chcę zobaczyć, jak ta osoba Was postrzega. Jak ta osoba Was postrzega. Kim dla tej osoby jesteście. Okej. Okej. Też intensywne dosyć te energie, powiem tak. Um, może być tak, że Wy tutaj było poznanie się przez internet, dużo jakichś rozmów, dyskusji, pisania, um, ale no ja widzę, że tutaj, yy, przykro mi to mówić, ale wiecie, że jak ja czytam kartę, to mówię tak, jak jest. No tutaj moglibyście być dla tej osoby opcją jedną z wielu. Tak się to tutaj pokazuje. Opcją jedną z wielu, albo osobą, która No rzeczywiście nie wiem, czy, czy Was wybrała jako tą jedyną docelową osobę. Tego tutaj nie ma. Tutaj mi się pokazują karty, które mówią o tym, że właśnie gdzieś ta komunikacja mogła być właśnie, wiecie, w internecie. Moż-, mogło to być znajomość gdzieś w podróży. Jak najbardziej. Gdzieś w podróży. Przypadkowość tutaj widzę. Przypadkowość. Mieliście się po coś spotkać, tak jakbym to widziała. I ta osoba też to widzi e, jako takie spotkanie gdzieś tam z góry zesłane, ale um, ta osoba widzi Was jako właśnie, um, no nie jesteście celem dla tej osoby i nie jesteście jakąś osobą, która tylko jedyna jest y, dla, dla niej. Y, Także widzę tutaj, albo to mogło być też, kochani, jedna noc, też to tak widzę. Taka tutaj historia, że tak powiem, albo kilku nocy, jednej nocy. Gdzieś, gdzie widzi, ta osoba widzi Was jako tutaj jakąś, wiecie, zmianę w życiu. Raz przychodzi, raz odchodzi. Także tak to widzę. Zaczyna się i kończy, zaczyna się i kończy, zaczyna taką opcją, opcja jedna z wielu, też tak może być. Albo jeśli nie to, to może tutaj chodzić o to, że ta, dla tej osoby no nie jesteście jeszcze, może jeszcze, może w ogóle taką osobą, że ona widzi, aha, stała relacja, już chce. Nie. Tu się tutaj pokazuje jako rozmycie, bujanie tak trochę w obłokach, taka nie wiadomo co dalej, może trochę coś wypijemy, zobaczymy się, raz się zobaczymy, raz się nie zobaczymy, raz popiszemy, raz się nie popi- raz nie popiszemy. Ale jak już dochodzi, mam wrażenie, do tego spotkania, czy jak doszło, to było tutaj intensywnie. Ta osoba ma tutaj blokadę, albo może jest w jakiejś relacji, gdzie ma związane ręce z jakąś... Tak, stała relacja tutaj się pokazuje. Związek, relacja z królową buław. Dlatego jest związane, mogą być związane ręce. Albo chodzi o inne kobiety, albo po prostu o energię, nawet o pracę. O coś stałego, o coś stałego. Ta osoba ma związane ręce. No dobra, to co zrobi w waszym kierunku? Mhm. No kochani, mi się wydaje, że nie za wiele. Jest dziesiątka mieczy, e, przy tym co prawda jest dziewiątka kielichów, ale no mówię, wydaje mi się, że no dziesiątka mieczy mówi o końcu. Mówi o zakończeniu, o definitywnym zakończeniu. Bo ta osoba, widzę, tak jakby folgowała sobie. No dziewiątka kielichów pokazuje mi taką osobę, która zaspokaja swoje, no, swoje potrzeby po prostu. Jest tego zadowolona, cieszy się, ale to jest szczęśliwy singiel. To jest karta szczęścia też, spełnienia emocjonalnego, ale jako singiel.
I tutaj, no jeszcze w dwójce monet potwierdza się to, że to jest takie um, szukanie, taka dwoistość i um, takie balansowanie na cienkiej linie. No powiem Wam szczerze, że no nie widzę takiego super, w super świetle tej osoby. Także no nie, niezbyt ciekawe czytanie jak dla Was, powiedziałabym tak, ale wiecie, że no ja mówię tak jak jest, jakie energie mi tutaj się pokazują, także um, może i jest możliwe tutaj, wiecie, coś tak, takiego, że tam gdzieś to między, między Wami jeszcze będzie, ale jeżeli pytam, co ona zrobi, no to tutaj jest dziesiątka mieczy i ona przebija mi tutaj te wszystkie inne karty i mówi, że no jest koniec, jest zamknięcie. I dalej sobie gdzieś tam kroczę, popijam, pobaluję, jest mi dobrze tak jak jest, patrzę na siebie i ogarniam tą moją codzienność tak jak ma być. Trochę tu, trochę tam. No dobra, kochani, niezbyt fajnie, no wolałabym Wam inne tutaj <laughs> informacje przekazać. Jestem ciekawa, co Wy mi tutaj napiszecie w komentarzach, wiecie? To nie jest czytanie, kochani, też y, prywatne, indywidualne dla Was. To jest czytanie ogólne. Ogólne. To jest jakaś opowieść ogólna. Także to nie jest też wyrocznia. Także jeżeli chcecie takie czytanie, to napiszcie na prywatne, tylko dla Was. Napiszcie do mnie na maila. Czytania prywatne robię. Robię konsultacje przez WhatsApp. Także gdzie się widzimy i, i, i rozmawiamy. Także no to jest bardziej wiarygodne niż po prostu to tutaj ogólnie. No ale może ktoś chce sobie tutaj to zobaczyć i gdzieś tutaj się coś, jakieś energie, mu coś tutaj uzmysłowią. Dobra, ja Wam, kochani, dziękuję, serdecznie pozdrawiam i zapraszam oczywiście na kolejne czytania.